Cześć, dziś nauczysz się kolejnych ciekawych efektów tekstowych w Canvie. Będzie to efekt szkła oraz efekt 3D. A więc dodajmy sobie nowy projekt. Do stworzenia tekstu z gradientem użyjemy sobie aplikacji Type Gradient. Jeżeli jej jeszcze nie masz, kliknij aplikację i w wyszukiwarce wpisz sobie Type Gradient i zainstaluj. A więc wpiszmy sobie tutaj jakiś tekst. Wybierzmy sobie jakąś czcionkę. Tutaj możemy sobie zmienić kolory, ale ja zostawię tak, jak jest i klikam Add to Design. Teraz przejdę do elementów i wybiorę sobie koło i umieszczę je sobie w ten sposób. Zmieńmy sobie teraz kolor na kolor biało-czarny. I teraz ustawię sobie transparentność koloru czarnego na 0. Ten kolor sobie ustawię na biały, a transparentność ustawię sobie powiedzmy na 40. Jeszcze tutaj kolor tła sobie ustawię na biały. Myślę, że zostawimy taką transparentność. Teraz musimy pobrać ten projekt i usunąć tło. A więc klikam udostępnij, pobierz, wybieram bieżącą stronę, gotowe i pobierz. Dodam sobie nowy projekt i pobrany plik przenoszę do projektu i teraz usunę sobie tło. A więc klikam edytuj zdjęcie, usuwanie tła. Tło zostało usunięte, a więc klikam cofnij. Teraz zmienię sobie tło tego projektu na jakiś gradient, a do tekstu dodam obramowanie. A więc klikam edytuj zdjęcie, cienie, obramowanie. Ustawię sobie kolor biały, zmienię sobie rozmiar. Teraz dodamy sobie jakiś cień pod ten tekst, żeby ten projekt nie był zbyt płaski, a więc klikam elementy, cień, grafika i dodam sobie coś takiego. Transparentność na 60 i tak może wyglądać efekt szkła w tekście. Teraz zrobimy sobie to z efektem 3D, a więc klikam znowu dodaj stronę i teraz po prostu przekopiuję sobie ten tekst, klikam Ctrl C i na nowym projekcie Ctrl V, edytuj zdjęcie, cienie, wybieram padanie. Na razie zmieńmy sobie stopień rozmycia oraz odległość, powiedzmy do tego momentu i zmieńmy sobie kolor. A więc wstępnie mamy już efekt 3D, możemy pobawić się kątem, ale ja sobie jeszcze ustawię delikatnie stopień rozmycia. I w taki oto sposób zrobiliśmy dwa ciekawe efekty tekstowe, którymi możesz się wyróżnić. Więc jeżeli podobał Ci się ten film, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!